Idź prześpij szarą godzinę poranku, ja sam obudzę, gdy słońce zaświeci. Staniesz w rycerzu uzbrojonym wianku, jakoś to będzie, wojsko nam się skleci. Daj klucz do skarbu, będę mierzył garncem przekupne złoto.
Skończ także ze starcem, co mieszka w celi, a nas tylko dwoje będzie wiedziało.
Ty ciężarna, troje.
Jak to? I dziecko noszone w żywocie będzie wiedziało? Idź, w biednej istocie. Nieurodzonej taka tajemnica. Ty się naigrywasz, jeśli by tak było, jak ty powiesz. Czy ja szalenica porodzić żywe? Lecz nie. Będzie żyło dziecko, nic nie wie.
Niechaj moja lwica spać się położy i zbudzi się świeża do nowych czynów w przyłbicy rycerza.